Witam. Witam wszystkich. Pewnie jesteście w ciężkim szoku, mnie tu widząc. Bo dawno się nie widzieliśmy. No i w ogóle. W ogóle jest taka pojebana akcja. Nie wiem, czy wiecie. Ale jak widzicie, jestem bez kamerzysty. A dzisiaj wam przekażę jedną bardzo, bardzo, bardzo chujową rzecz. Co zrobił Truskawka. To mi się nie podoba. Albowiem chcieliśmy sobie z kamerzystą po prostu tak jakby wyreklamować nasz Instagram na jego grupie. Jak dobrze wiecie, Truskawka jest administratorem tej grupy. Chyba nie muszę mówić, co zrobił. Usunął mi posta. Oczywiście to oznacza wojnę z Truskawką. Ja się nie będę nawet traktować. Ta kurwa usunęła po prostu sobie komentarz i myśli, że jest bezkarna. Tak właśnie myśli. Ale nie, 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 widzowie. Spokojnie. Dopadniemy go. Mówi, że będzie jakieś odcinki pierdolił już od roku, nic nie wstawia i mówi o jakichś odcinkach. No widzowie, bądźmy kurwa poważni. Czy chcecie takiego debila oglądać, czy chcecie takiego kamenta oglądać? No właśnie. Więc naprawdę, naprawdę ogarnij się i zamknij mordę już. No właśnie. Więc widzicie, widzowie, jak to jest z takim kurwa truskawką. Oczywiście współpraca została zerwana, no i tak. Tak właśnie, widzowie, tak bywa.